Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, jest mi trochę chłodno, dlatego jestem taki skulony, taki zamknięty w sobie. Przepraszam Was bardzo, ale jest tutaj pięć stopni, pięć sześć może. Mówiąc szczerze, nie muszę za wiele dopalać, żeby utrzymywać taką temperaturę, a właśnie tak jak zawsze mówiłem, te pięć sześć stopni powinno w środku być, żeby te wszystkie powierzchnie przeżyły. No ale do rzeczy. Słuchajcie, zdaję sobie sprawę z tego, że prowadzenie kanału internetowego na YouTubie wiąże się z pewnymi praktykami, z pewnymi zwyczajami, które większość z YouTuberów stosuje, czyli jakieś odpowiedzi na pytania i tak dalej. Mnie to wszystko nie interesuje. Ja mam jakieś swoje pomysły na ten kanał, jest w tym też trochę przypadku, przyznaję się bez bicia, dlatego wybaczcie. Niemniej jednak ostatnio pojawiło się trochę ciekawych komentarzy i pomyślałem sobie, że rzeczywiście warto jest na tym się skoncentrować, właśnie na tych komentarzach, oczywiście tylko niektórych, i postaram się po prostu na, na nie odpowiedzieć. Nie chciałbym bowiem zaśmiecać przyszłego filmu tymi odpowiedziami, nawiązaniami, bo to zajmie strasznie dużo czasu, a wiecie, że jak ja się rozgadam, to końca nie ma. Dlatego robię tutaj taki odcinek techniczny, zobaczymy jak to wyjdzie, być może co jakiś czas, w zależności od waszej reakcji. Być może od czasu do czasu po prostu będę taki odcinek poświęcony właśnie tym komentarzom publikować jako pewną odpowiedź na tą potrzebę zbliżenia się też do Was. Słuchajcie, więc tak. Mam tutaj wydrukowanych kilka komentarzy z dwóch ostatnich filmów. Jeżeli ktoś umieścił długi, ciekawy, wyczerpujący komentarz, a ja go tutaj nie zacytuję, to proszę nie obrażajcie się. Ja tutaj wybieram takie, które jakby w, swojej, w swoim tonie powtarzają się, są takimi reprezentantami pewnych opinii, albo są rzeczywiście szczególnie jakoś oryginalne, czy wydają mi się rzeczowe, żeby na nie odpowiedzieć. Nie segregowałem tego tematycznie, to jest tak trochę przypadkowo, jedziemy z koksem. To jest bardzo cenny komentarz i chyba on mnie zmotywował do tego, żeby tutaj w ogóle nagrać tą pogadankę. Panie Adamie, ja dziękuję za czujność, nie w odniesieniu do jednego filmu, tylko za taką pamięć całościowej narracji przez wiele moich filmów.
Naprawdę. Pan Adam pisze tak. Na początku myślałem, że pałac robisz dla siebie. Potem obejrzałem, że pałac ma być docelowo czymś w rodzaju domu dla sztuki, dla wystaw malarskich. Teraz widzę, że chcesz otworzyć kawiarnię. Z automatu człowiek przypuszcza, że otwieranie kawiarni równa się pomysł na biznes. Jeśli jednak potraktować to jako sposób na ugoszczenie miłośników w letnie weekendy, urozmaicenie plenerów malarskich i próbę rozpowszechniania pałacu, to może mieć sens. O ile będziesz miał z tyłu głowy, że bezpośrednie przychody będą raczej marginalne, a wysiłek, czas i koszty będą gwarantowane. Yy, tak. Rzeczywiście, rzeczywiście tutaj ten, rzeczywiście Adam zauważył ewolucję tego tematu, chociaż nie do końca, bo zauważyliście, że <clears throat> ja pewne rzeczy zajawiam, szczędząc nieco szczegółowych informacji, w kolejnych filmach to gdzieś rozwijam. Temat kawiarni to nie jest w ogóle temat na biznes, ależ absolutnie. Tak właśnie, drogi Adamie, jak piszesz, to jest ten kierunek. Mówiąc szczerze, ja nie, nie, nie czuję, żeby to był biznes. Jeżeli to będzie wychodziło na zero, to fajnie, ale tak jak powiedziałem, na temat samej kawiarni poopowiadam w innym filmie. Teraz tylko pozwolę sobie na taką małą dygresję, że osoby, z którymi rozmawiam, z mojego środowiska, doradzają mi różne rzeczy. Ktoś na przykład miał taki pomysł, że są takie miejsca w starych, zabytkowych obiektach, w Polsce też chyba takie jest, w Gdańsku podobno gdzieś, przygotowanych do sesji fotograficznych, ale to nie chodzi o taką fotografię ślubną, tak, że tam wszystko jest pięknie wylizane, wyczyszczone, koliberki latają, ptaszki śpiewają i wszystko jest ten. Właśnie chodzi o takie miejsca troszeczkę obdrapane, takie podniszczone, o takim charakterze nieco loftowym, ale właśnie jednak klasycznym, nietypowym. To są scenerie, które mają swoją cenę w świecie wysokiej fotografii. Są osoby i grupy osób, które są w stanie zapłacić za to dużo, żeby móc zrobić taki event, że zapraszane są modelki, robione są jakieś sesje. Ale ja tego nie chcę. To nie jest ten klimat. To, to nie buduje tej wartości pałacu, o którą mi chodzi. A kawiarnia zdecydowanie tak. I na tym poprzestaniemy. Lecimy dalej. A już myślałem, że ta kawiarnia w Bydgoszczy będzie w stylistyce Dessa.
Z pięknymi filiżankami w starych wzorach z prześwitującej porcelany. Ale okazało się, że chodzi o smak kawy, a nie o bajeczny wystrój. I tutaj uśmieszek. Kawiarnia w pałacu. To będzie pra- prawdziwe special de la Meissen. <laughs> Tutaj jest inaczej to napisane. Kijewskiego pałacu i jego właściciela. Ach, ach, byłam w Miśni lata świetlne temu i było to jedno z najpiękniejszych miejsc w życiu, jakie widziałam. Mam kilka misieńskich filiżanek i Rosenthala. Mały książę na swojej planecie będzie parzył kawę deluxe. Wyobrażam sobie takie piękne witryny z przeróżnymi filiżankami, z której <clears throat> każdy przybywają, przebywaj, przybywający do kawiarni w Kijewie będzie mógł wybrać coś dla siebie. Ach, ach, ten młody formiarz ma w sobie, to chodzi tam znowu o ten film, nieważne. I te oszałamiające malatury w wypalonej, szkliwionej, dobrze. Yy, otóż, yy, słuchajcie, nie projektujmy rzeczywistości, której yy, nie ma, albo której ja nie podałem, czy nie zajawiłem. Nie. Kijewska yy, kawiarnia yy, tylko z tego powodu, że yy, będzie tutaj w pałacu, nie oznacza, że pójdzie w kierunku yy, stylistyki takiej klasycznej, pałacowej, takiej misieńskiej. Czy... Mówiąc szczerze, wolę e, kierować się zupełnie innymi mm, wyznacznikami. Typu, czy miejsce żyje, czy tam jest ruch, czy tam przychodzą ludzie, czy tam przychodzą młodzi ludzie, czy tam przychodzą osoby starsze, młode duchem. To jest dla mnie ważne. I o dziwo, tak się dzisiaj dzieje, że bardzo często w tego typu miejscach jest fajne połączenie klasyki i nowoczesności, ale jednak miejsca te oceniane są jako raczej nowoczesne. Ja bardzo lubię takie kawiarnie. Dobra, i teraz znowu, żeby nie było. Ja nie twierdzę, że ta kawiarnia tu w Kijewie taka będzie. Na pewno nie będzie to kipiący barok yy, utożsamiany z klasyką. Yy, nie, będzie inaczej. Elżbieta Maria trzysta osiemnaście pisze. Macieju, bo ta włoska filiżanka jest do herbaty. Oj, oj, puszka Pandory. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za te komentarze, bo pojawiło się kilka wypowiedzi na temat tego, że po pierwsze mówię o kawie, a pokazuję część filiżanek do herbaty. Po drugie, że te włoskie to tam są do herbaty, a w ogóle to jest do herbaty i tak dalej. I że się coś w ogóle powinno. Słuchajcie, temat jest niezwykle ciekawy, interesujący i, że tak powiem, pasjonujący, dlatego że nie jest jednowymiarowy, tylko wielopłaszczyznowy. Ale zacznijmy od początku. Po pierwsze, Ja pokazałem to, co mam pod ręką, to, co gdzieś komuś sprezentowałem. Mówię trochę o porcelanie, jakby przy kawie, zajawiając jakby temat w ogóle picia kawy. Jest to w kontekście tej naszej kawiarni. Niemniej, oczywiście, jest coś takiego jak rozróżnienie filiżanek do kawy i do herbaty. Takie klasyczne podejście. Gdzie część z Was wie o tym, ja też wiem, bo doczytałem jeszcze przed produkcją tamtego filmu. Wyobraźcie sobie, wcześniej nie wiedziałem, bo aż się tak tym bardzo nie interesowałem, ale dziś wiem, że filiżanki do kawy mają na przykład mniejsze trochę uszko, to znaczy takie, które właściwie nie zostawia miejsca na to, żeby przepuścić palec. To jest domeną filiżanek do herbaty. Pytanie jest takie, dlaczego? Ano dlatego, że herbata zazwyczaj podawana jest w troszeczkę, przynajmniej w zachodniej części świata, w trochę większych objętościach i można sobie po prostu z uniesieniem tego zestawu nie poradzić. Dlatego trzeba przepuścić palec przez, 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 tą, przez to uszko i unieść filiżankę. Aczkolwiek tak naprawdę referencyjne używanie filiżanki polega na tym, że się ją trzyma w ten sposób. Nie przepuszcza się palca przez, przez to, przez uszko. To musiałaby być, to jest dozwolone w uzasadnionych przypadkach, yy, czyli w dużych, ciężkich filiżankach, które są ciężkie, tak, tylko za, za pomocą takiej dźwigni można ją trzymać. Ale przeważnie ją się po prostu powinno tak trzymać. Zarówno filiżankę do kawy, jak i do herbaty. A ponieważ filiżanki do kawy, specjalnie projektowane do kawy, mogą być projektowane przede wszystkim do kaw klasycznych, czyli małych, czyli espresso, czyli doppio, czyli jakaś tam y, czarka do y, kawy po turecku i tak dalej. To są przeważnie małe objętości. I dlatego nie trzeba stosować w takich filiżankach wielkiego ucha, tylko jest małe. Uchwyt jest taki i to jest zupełnie wystarczające. Przy czym filiżanki specjalne do espresso wręcz nie dają innej możliwości, ponieważ tego palca nie można w ogóle tam przetknąć. To jest jakaś różnica. Jest różnica w postaci średnicy góry filiżanki i jej stopki, gdzie duże zróżnicowanie to jest filiżanka do herbaty, a filiżanki do kawy przeważnie są pod tym względem zbliżone. Te średnice są do siebie zbliżone. Ale znowu, z czego to wynika? Znowu to wynika ze względów praktycznych. Mianowicie, jak jest mała filiżanka i ta różnica pomiędzy górą a dołem miałaby być duża, to albo ta filiżanka musiałaby być bardzo rozłożysta, albo stopka by musiała być maleńka i ta filiżanka by się przewracała. Dlatego tak jest.
Dlaczego mówię, że ten temat jest fascynujący? Dlatego, że ogólnie, ogólnie wszystkie tak zwane zasady savoir-vivre'u, zwyczajów dotykają kwestii praktycznych. Nie ma czegoś takiego w savoir-vivre, który uważam jest w ogóle bardzo interesującą dziedziną funkcjonowania naszego w codzienności. Nie ma czegoś takiego, że coś jest, bo jest. Ja wiem o tym, że tak nas uczono, dzieci tak są uczone. Rób tak, bo tak, bo takie są zasady. Jest wokół takiego podejścia sporo nieporozumień, że coś się powinno. Otóż dobry savoir-vivre polega na tym, że te tak zwane zasady, to tak zwane powinno się, wynika z pewnych przesłanek praktycznych. Tak jest z każdą jedną rzeczą. I mówiąc od początku, to jest tak. Zasady kultury i dobrego wychowania, yy, takiego zachowania się w przestrzeni publicznej, zasady savoir-vivre'u yy, znają tylko jedną nadrzędną zasadę, mianowicie poszanowanie drugiego człowieka, szacunek do drugiego człowieka, takie zachowanie, które nie wprowadza innych w jakiś rodzaj dyskomfortu czy jakiegoś poczucia yy, przykrości. To jest savoir-vivre. Wszystko, co jest dalej, krok dalej, to są pewne konsekwencje tej zasady. Dlatego te tak zwane zasady są bardzo uniwersalne, znaczy powinny być traktowane jako uniwersalne, są różne i czasem te popularne zasady w określonych sytuacjach są sztuczne i wcale nie kojarzą się dobrze i wcale nie przyczyniają się do komfortu innych osób. Przykład. Przykładem jest podawanie ręki, tak, że kobieta podaje pierwsza. No dobra, ale jeżeli jest na przykład grupka osób, jest pięciu facetów i jedna kobieta i teraz ja podchodzę do tej grupy, wiesz, kobitka ma nałożoną czapkę, ja nawet nie, nie, nie widzę, że tam jest kobitka, się witam z każdym po kolei, to co? Ja teraz tą panią ominę, bo ona jest kobietą? Wyczucie sytuacji i jakby pamiętanie o tym, że, do, że nadrzędne jest samopoczucie osób, które z nami przebywają, to jest prawdziwa kultura, to jest, są prawdziwe zasady dobrego wychowania, savoir-vivre i tak dalej. I słuchajcie, to co się dzieje przy stole, to jest tak samo. To, że na przykład uczy się dzieci jeść nie tak, tylko tak, wynika z czego? Ano z tego, że kiedyś po prostu no, przy stołach siedzia, siedziało więcej osób, być może cała rodzina, stół nie był wielki i chodziło o to, że jak powiedzmy jest sobie facet o trochę większej posturze, Siedzi taki kolos, a tutaj siedzi filigranowa dziewczynka, to żeby nie, ona, ona nie czuła się przez niego po prostu zgnieciona i zaatakowana, żeby jej też zostało trochę miejsca, że tak powiem, do życia, czyli do konsumpcji, prawda? To są takie sprawy. To nie chodzi tylko o kwestię estetyczną, że to jest brzydkie, a to jest ładne. Tak jest na salonach, a tak na salonach nie jest. To jest nieprawda. Tak, ja z takiego założenia wychodzę. I to samo, idąc już jakby wracając do naszych filiżanek, jest dokładnie tak samo. Każdy może pić z tego, co chce, zwłaszcza jeżeli jest w domu. Mało tego, rozróżnienia na zasadzie bardzo ścisłego zarachowania pomiędzy filiżankami do herbaty i do kawy myślę, że nie ma. Chyba że słyszeliście o jakiejś dyscyplinie naukowej, która, w zakresie której pisze się doktoraty na ten temat. Ja w każdym razie, słuchajcie, doktoratu z picia herbaty ani nie mam, ani nigdy żadnego nie czytałem. Wracając do tych filiżanek włoskich Villa Italia, które pokazywałem, ja je dostałem w prezencie jako filiżanki do espresso i moim zdaniem one rzeczywiście są do espresso, dlatego że może tam na filmie tego nie widać, powinienem porównać je, ale one są maleńkie. Znaczy maleńkie, małe, są relatywnie małe. Raczej w naszej części świata klasycznie herbaty w takich maleństwach nie podawano. Raczej to są większe wtedy objętości, taka sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt mililitrów, no nie? A tamte filiżanki są mniejsze, są raczej do espresso albo do doppio. Fakt, że kształt tej filiżanki rzeczywiście budzi wątpliwości, bo mają, tak jak sam zresztą powiedziałem, że mają tak, taki klasyczny kształt do herbaty. Ręki sobie nie dam uciąć, jakie cele przyświecały producentowi, ale nawet nie chce mi się za bardzo tego szukać. Ktoś napisał o, tych, o, tych, o tej filiżance chińskiej, tej chińskiej porcelanie, że ona ewidentnie jest do herbaty, ależ ewidentnie w ogóle nie ma wątpliwości, że tego typu porcelana, słuchajcie, nalewać do niej kawy to jest jakieś takie w ogóle dziwne. Źle to wygląda, nie, nie umiem tego wytłumaczyć, ale według mnie nie jest to zbyt estetyczne i tutaj pełna zgoda. No po prostu pokazywałem jakąś tam porcelanę, a, ale to nie znaczy, że w tym samym momencie muszę pić kawę, nie? No dobra, słuchajcie, a propos filiżanek to już chyba wystarczy. Ale bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że jesteście czujni, że to widzicie i komentujecie. I, i proszę róbcie tak, bo to są ciekawe tematy do, do dyskusji, do jakiejś rozkminy. Ja też się sporo tutaj tego uczę, ale uczę się też ostrożności, bo widzę, że z wami trzeba uważać. O, tutaj Król August zatrudnił alchemików, w tym pana o nazwisku Bodger, którzy mieli dla niego wyprodukować złoto. Oczywiście im się nie udało, ale w rezultacie wyprodukowali jako efekt uboczny porcelanę, <clears throat> w której August się bardzo miłował. No to są takie ciekawe historie, nie? Dobrze, idźmy dalej. Ewa Buze sześćset szesnaście. Ja już moim znajomym rozpowiadam, że w pałacu w Kijewie Szlacheckim będzie kawiarnia i latem tam jedziemy pana odwiedzić, zakosztować kawy i klimatu pięknej rezydencji. Dobrze, zapraszam latem, ale obawiam się, że tego lata niestety będę musiał państwa uraczyć zalewajką. Przecież ja nie powiedziałem, że ja latem otwieram kawiarnię. Słuchajcie, nie będę w tej chwili o tym mówić i się rozwodzić o tym, jak ten projekt wygląda, jakie są etapy, jakie są zamiary. Zawsze sobie to zostawiam na jakieś kolejne pogadanki. Być może w najbliższym odcinku rozwinę temat, ale jest to nieprawdopodobne, żeby do lata to yy, cokolwiek tutaj z tego powstało, tego tematu. Yy, myślę, że jeżeli uzyskam zgody i rozpoczną się prace fizyczne, to już będzie sukces. Spokojnie. Maria Skrzek siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dwa pisze. Piękna opowieść, bardzo dziękuję. Porcelana bardzo mi się podoba, ale mam od lat problem neurologiczny dłoni i wszystko leci mi na podłogę. Świetny pomysł z kawiarnią. Proponuję zawiesić na ścianach obrazy do sprzedania z tych plenerów malarskich. Bingo. Tak, jednak powiem ze dwa słowa. Projekt kawiarni nie jest oderwany. To jest znowu jakaś integralna część całego projektu pałacu. Chodzi o to, żeby tutaj umieścić zależne od siebie naturalnie, ale też będące w pewnej konsekwencji elementy, tak? Takie jak plenery malarskie, które się już odbywają, przecież tak mogę powiedzieć. Kawiarnia, która ma służyć tym plenerom. Ale skoro już mam robić, słuchajcie, takie miejsce na rzecz tych plenerów, to czemu nie pociągnąć tego w drugą stronę i nie otworzyć też dla osób, które chciałyby tutaj to miejsce odwiedzić czy zwiedzić. Za dużo tutaj jest remontów i tego wszystkiego. Niech wreszcie zaistnieje jakieś jedno uporządkowane, miłe miejsce, w którym będzie można było usiąść. O to mi chodzi w tej kawiarni. Dobrze, dalej. Powiem przekornie, panie Macieju, że mam nadzieję, że pana, że pan nigdy nie wyremontuje do końca tak na sto procent swojego pałacu, że nie stanie się on wysmakowany, wysublimowany, dopieszczony, że w jakimś stopniu pozostanie niedokończony. Przecież ten stan to też część historii. Pani Ewo, odpowiem krótko. Nie ma obaw. Anna Duda sześćdziesiąt sześć dwadzieścia pisze.
Milion dolarów, nie żartujesz, to są ogromne pieniądze. Jesteś właścicielem czy zarządcą? Czemu nie kupiłeś, jak była możliwość, tego pięknego młyna? On chyba należał do tego kompleksu pałacowego. Mając taki kapitał... Hm. Pozdrawiam z Warmii. Za dużo pytań na jedną odpowiedź. A była taka możliwość zakupu młyna? Bo nic mi na ten temat nie wiadomo. <laughs> Młyn ma już swoich właścicieli od dawna. Ja ten pałac kupowałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku normalnie z wolnej stopy na wolnym rynku, jako inwestor prywatny, nie od gminy, tylko też od spadkobiercy poprzedniego i koniec kropka. Niestety w tamtym czasie młyny już miały swoich właścicieli i zresztą nie wiem, czy to dobrze, bo jeden z właścicieli do dzisiaj jest poszukiwany. Nie wiadomo, gdzie on jest, czy kim on jest, a w związku z tym, że ostatnio był tutaj pożar w tym młynie, no to nie wiadomo, co z tym fantem zrobić. Obiekt stoi otwarty. Można go podpalić jeszcze raz. Tak to wygląda. <clears throat> Ale chętnie bym przytulił za jakąś taką złotówkę. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, ja tutaj z tym milionem dolarów żartuję sobie. No ale słuchajcie, drodzy Państwo, no ogólnie chyba nie jest jakąś tajemnicą ani nową wiedzą, że w Polsce jest kilka tysięcy obiektów zabytkowych w oddali od miasta, mających statusy albo dworków, albo właśnie jakichś pałacy, pałaców. Można je nabyć, w różnych cenach one są, ale jakby nie było, zawsze są to ceny bardzo atrakcyjne w stosunku do czegoś takiego jak nowy dom o dużej powierzchni, który wygląda na przykład jak pasuje do złotego cygańskiego zęba, czy jakichś takich klimatów i też kosztuje na przykład tam dwa trzy miliony czy coś takiego i w tej cenie, słuchajcie, kupujecie obiekt, wielką posiadłość i tak dalej, obiekty dużo większe niż te. Mój jest skromniejszy, bo skala tego, co tutaj trzeba zrobić, przekonały mnie do tego, że udźwignę i dlatego to nabyłem. Gras Kas siedemdziesiąt sześć zero trzy. Dzień dobry. Zapraszam do naszej kawiarni, która mieści się w gotyckich piwnicach na Tczewskiej Starówce. To nie jest łatwy biznes, ale prowadzony z sercem daje dużo satysfakcji, ponieważ goście potrafią to docenić. Oglądam pana i chętnie podzielę się naszymi doświadczeniami. Serdecznie Pozdrawiam i zapraszam do Plum Kawka Art Cafe and Wine Bar w Tczewie. Bardzo dziękuję za takie wpisy. Słuchajcie, wypowiedzi osób, które też pchają coś pod górę, czy to jest kawiarnia, czy tutaj też są osoby mające jakieś rzemiosło, czy też coś remontują. Zawsze są takie te wypowiedzi szczególnie dla mnie cenne, gorące, pokrzepiające. Z pewnością odwiedzę Państwa. Dziękuję za propozycję, tylko prośba taka. Zostawcie jakiegoś, jakiś adres mailowy, zostawcie jakiś kontakt. To jest taki apel do wszystkich, bo ja nieraz chciałbym osobiście, personalnie do kogoś coś napisać albo odpowiedzieć na pytanie, ale nie mam takiej możliwości, bo słuchajcie, to co ja tutaj napiszę pod komentarzem będzie publiczne, a wielu z Was nie wraca do tych komentarzy. Dlatego jeżeli masz do mnie sprawę, yy, chcesz zostawić jakąś informację albo zapytać o coś, to proszę, piszcie na tego maila, który jest podany w opisie. Głowa w ruinie małpka w p kropka p l. I tutaj Graskas siedemdziesiąt sześć zero trzy, apel do Ciebie. Proszę, skontaktuj się ze mną. Wtedy się umówimy. No bo inaczej będę musiał odwiedzić Cię z zaskoczenia, jako nieproszony gość. No i co? <laughs> Dobrze. Tak, to byłoby na tyle. Słuchajcie, ja y, już trochę zmarzłem, idę popracować do piwnicy. Może jeszcze pochodzę trochę na zewnątrz, bo dzisiaj mamy słońce ładne. Zrobię kilka ujęć i pewnie zobaczymy się w przyszłym tygodniu, w piątek, na już normalnym filmie. Pokażę Wam <clears throat> coś, co będzie bardziej związane już tutaj z pałacem, bo ostatnio trochę poszedłem w kierunku miasta. Tak było mi wygodnie, ale też yy, tak chciałem w ten sposób yy, zrobić takie wprowadzenie do kawiarni, do kawy. Yy, no ale słuchajcie, robota czeka. Dzieje się tutaj parę fajnych rzeczy. Yy, więc do przyszłego piątku życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.